Dobra, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z gry G T A Vice City Stories na sto procent i dzisiaj zajmiemy się misjami policyjnymi. E, zobaczymy, ile uda nam się zrobić tego. Tutaj, e, jeszcze chciałem sobie kupić sporo naboi do karabinku Uzi, żeby mieć w razie co zapas. A nawet jak nam zostanie, no to najwyżej będziemy mieli na przyszłość. Nie zaszkodzi. No i cóż, plan jest taki, żeby zrobić to na tym właśnie motorze. Stróż prawa. No i zobaczmy, jak to w ogóle będzie wyglądać. Zmieniłem tutaj też strój sobie. Domyślacie się pewnie jaki. <laughs> W każdym razie, no, postanowiłem zmienić sobie ten strój, no bo no, tutaj też tych strojów już mamy troszkę, więc żeby jakieś urozmaicenie było, no to, to sobie postanowiłem to zmienić. No, tutaj uważajmy.
Imperialist coward!
Cóż, misja policyjna. Tutaj różnica jest znowu taka, że...
High-speed accident. Wanna taste pavement? The porno in the glove?
O. Dobra. Premia czasowa. Małe Haiti, więc tutaj niedaleko powinni być. No i zobaczymy, jak nam będzie szło. Czasowo też. O, widzę, że też ostrzeliwują nas.
I could never ace that bra.
Dobra, musimy działać.
High-speed accident. You have to slow down and repeat that. Ugh.
Dobra. Oczywiście na razie nie jest źle, ale zobaczymy, jak będzie dalej. Też małe Haiti, okej. No i dobrze, że też policja na razie nas nie ściga, bo wiadomo, że z policją jest jeszcze trudniej. Aczkolwiek już niestety nasz pojazd O nie, kurde. Dobra, także powtórzę sobie tą misję, bo oczywiście ja tutaj mam sporo tych naboi kupionych, więc i zdobytych ogólnie, sporo amunicji zdobytej, więc tutaj nie będę ryzykował. Yy, nie będę po prostu kupował ponownie tej amunicji, więc yy, zaraz się z wami przywitam ponownie. No i cóż, rozpoczynamy ponownie misję Stróża Prawa. Widzę, że tutaj tym razem nas gra kieruje do Śródmieścia. Okej. Może być. Może tym razem nam się bardziej poszczęści. Bo oczywiście checkpointy też w tej misji mamy, jako że piętnaście poziomów. To wygląda to identycznie jak przy okazji misji sanitariusza. Chyba misje też strażackie wyglądają tak samo. Aczkolwiek strażackie naprawdę szybko idą, więc nie ma też za bardzo sensu powtarzać ich, czy wykonywać na raty. Dobra. Tam mamy kolejnego. I miejmy nadzieję, że damy sobie w miarę jakoś radę. Pójdzie to w miarę sprawnie. Widzę, że tutaj jakoś będziemy musieli sobie przejechać chyba tędy. Hm, gdzie on jest? Myślałem, że tędy go znajdę. Tam gdzieś chyba utknęli, kurde. Będziemy teraz tracić czas. A, nie kupiłem też sobie amunicji, kurczę. Mam nadzieję, że wystarczy nam tejże amunicji. To znaczy ja kupiłem, ale za mało. <laughs> Więc mówię, mam nadzieję, że starczy nam właśnie tej amunicji. I co, chyba musimy wjechać tędy. Aj, ale nam tutaj gra zrespiła ich. No naprawdę.
Want a break? May as well.
Dlatego tutaj postanowiłem ich załatwić za pomocą pistoletu. No i też zebrać sobie tą amunicję, bo przyda nam się. A, tutaj był też wjazd. A to w tym Vice City Stories jest ten wjazd tutaj dostępny, widzę. Normalnie w um, Vice City nie ma tego.
Freeze, pinhead. This is a shortcut to hell.
Dobra. Też jest to pewne urozmaicenie w tej, tej misji w takim razie, że mamy też takie grupki e, przeciwników, e, którzy nie są w pojeździe, nie ścigamy jakiegoś pojazdu, tylko mamy do załatwienia po prostu jakąś grupkę. Okej. Nie wiem, co jest trudniejsze w sumie. Chyba łatwiejsze są właśnie te grupki takie. Możemy sobie wysiąść, rozwalić ich spokojnie. Tutaj też coś takiego mamy. Widzę, że oni tutaj mają już lepszą broń.
This train stops here.
Kurczę, no. Zdecydowanie. Mieli kałacha też, więc może weźmy sobie go. Będzie na w razie co kolejne zadanka takie. Na razie chyba nieźle nam idzie. Tak myślę, no pancerz jeszcze mamy. Tutaj trzeba jakoś sobie wjechać, więc chyba tędy sobie wjedziemy.
Albo i nie. Hm. No czas, czasu mamy jeszcze oczywiście w miarę dużo. Ale powiem tak, czasu nigdy za wiele. Najwyżej będziemy mieli duży zapas, ale... Ale czasu nigdy, nigdy za wiele.
Yo, bikes are like mamas, born to ride.
Dobra. Może tędy przejedziemy sobie. No właśnie. Nie wiem, czy tędy damy radę. No i chyba ich załatwimy sobie z tego kałacha właśnie. No, tędy.
This is not a rehearsal. You are now about to die.
Dobra. Tutaj wolę wsiąść sobie. O, żeby sobie odnowić ten czas.
This train stops here. Yeah, be scared.
Dobra, i poziom, e, punkt kontrolny mamy osiągnięty.
Hey, stranger, you're dead meat.
O nie, patrzcie, misja nieudana, ale mieliśmy punkt kontrolny. Kto do nas pisze? A, wypłata, okej. Ale jako że mieliśmy punkt kontrolny, no to możemy sobie powrócić. I mamy od razu poziom szósty, więc yy, no, jak już mieliśmy się wywalić, to w idealnym momencie. <laughs> Bo w zasadzie kontynuujemy w tym samym miejscu, gdzie ostatnio. Tyle dobrze. Widzę, że teraz już pojazdy nam się trafiły. No dobra. Ale fajnie. Yy, tutaj twórcy rzeczywiście też znowu pokazują, że próbowali jakoś urozmaicać te nawet misje poboczne w jakiś taki sposób, jaki yy, mogli. No i wymyślili naprawdę parę ciekawych rzeczy tutaj widzę. Dobra, jedziemy, bo się oni tutaj mocno nam rozdzielili. Może pojedziemy najpierw do tego.
Aj. Kurde, źle, źle tutaj to rozegrałem. Niestety tam nie wystarczyło mi czasu wtedy. No tutaj w razie co gwiazdkę mamy. Dobra. Widzę, że ci tutaj nie sprawiali w ogóle problemu z pokonaniem ich.
Now that was totally scary.
A więc jedziemy do kolejnych. Ale na motorkach powiem tak, że mogą jeździć, bo tu można ich zestrzelić. Ja tutaj też syreny nie włączam. Wiem, że oczywiście mogę, ale nie włączam celowo, bo yy, wolę już, kurczę, jechać yy, w taki sposób, że wiem yy, mniej więcej, jak się zachowają, a włączając syrenę czasem oczywiście może być łatwiej, ale niekoniecznie. Czasem niestety może być yy, trudniej, bo będą nam tak zjeżdżać z drogi, że w sumie będą nam zajeżdżać tą drogę, więc ja już wolę, żeby zachowywali się tak, jak się zachowują normalnie. Więc tutaj, jeśli ktoś się by pytał, czemu nie włączam syren, no to właśnie dlatego. Wolę jednak, jak mniej więcej mogę przewidzieć, jak się zachowają. Wiadomo, że też nie zawsze tak to działa. I kurczę, niestety przestrzelili mi oponę i teraz będzie ciężko. Będziemy musieli chyba podjechać. No, patrzcie.
Hey, Deadman, what's up?
Tu mamy mały problem, bo... O.
This might sting.
Kurde, no. Oczywiście, jako że gramy na y, padzie, no to też nie mamy tego swobodnego celowania dostępnego.
To jest trochę problem w takich momentach. Tak to myślę, że na spokojnie byśmy mogli porozstrzelać ich. Ostrzelać ich auto. Nawet jeśli nie zniszczyć kompletnie, no to no to przynajmniej mocno uszkodzić, a tak niestety to oni mnie bardziej uszkodzili chyba. No trudno.
Girl, slow down with me fast.
O, dobra. To myślę, że to, co teraz warto zrobić, to zmienić sobie pojazd. No, dobra, już myślałem, że glitch jakiś jest. Ale okej. Ósmy poziom. Zobaczymy, jak nam będzie szło. Tutaj wybaczcie za to piszczenie takie, ale to jest spowodowane tym, że mamy tą oponę przebitą. Najpewniej właśnie tym. Mam nadzieję, że motor będzie dostępny, bo no, z motoru jest najłatwiej robić te misje. No, pomijam oczywiście jakiś, nie wiem, czołg czy helikopter Hunter, ale, ale z takich normalnie pojazdów lądowych, powiedzmy. To tak. Kurczę, oni są chyba na górze. Nie wiem. Nie widzę ich. Bo znowu mamy grupkę. O.
Freeze, pinhead. There's an asshole eradication program. Just cleaning your shit.
O kurczę. No, widzieliście to? Kurde. No dobra, to przywitam się z wami po małym cięciu. I dobra, witam was po cięciu. E, mamy już ósmy poziom, tak jak ostatnio i cóż, no niestety pojazd mam e, uszkodzony, więc ciężko będzie chyba to na razie zrobić. No niestety, ale chyba widzę, że tutaj będzie grupka znowu. E, nie będzie to pojazd. O serio? Patrzcie, no wkopał nam się pojazd w ziemię. Więc
Just cleaning the shit.
O. Dobra. Kurde. Dobra. Mamy to. Nie chciałbym tutaj sfailować, bo mamy ósmy poziom, a na dziesiątym mamy checkpoint, więc jak już failować, to, to już wolę na tym poziomie.
Sure it's a gun.
O nie, no właśnie. Kurde. I niestety znowu będę musiał tutaj powtarzać. Jeszcze nas teraz policja goni. No dobra, to znowu przywitam się z wami po cięciu. No i dobra, witam was ponownie. Mam nadzieję, że teraz już uda nam się. I zrobimy chyba tak, że po prostu dotrzemy do poziomu dziesiątego. Zrobimy sobie checkpoint i zakończymy sobie na tym odcinek ten. No, widzę, że tutaj też trochę naboi mamy.
Damn children in this town.
Niestety dwie gwiazdki mamy i to jest teraz dla nas problem, bo ja nie wiem, gdzie tutaj e, mamy gwiazdki do zdobycia.
Steer around my vessel, baby.
Ain't you tired yet?
W sensie łapówki oczywiście, o to mi chodzi. Nie wiem, gdzie tutaj mamy. Wiem, że tutaj chyba mamy zdrówko tylko. Przy okazji też możemy sobie zgarnąć je. Ale niestety nie wiem do końca, gdzie mamy gwiazdki. Ten poziom sobie chyba zrobimy teraz jeszcze, ale, ale musimy zdobyć sobie tutaj e, łapówki jakieś. No albo przemalować pojazd. Też jest taka opcja. Proszę, trzeba by było to zrobić szybko. Wolałbym jednak na łapówkach sobie to zrobić. Ale chyba nie możemy.
I'm headed to an audition. Uh.
Więc szybko jedziemy. No i obawiam się, że nie zdążymy. Dobra. Nie będę tutaj ryzykował. Zwłaszcza, że mamy tutaj y, motory, widzę. Więc y, jeszcze myślę damy radę.
What are you saying?
Dobra. Niestety czasem ta gra zwalnia, jak więcej się dzieje. Także za to mam nadzieję wybaczycie tutaj mi. Kurczę, będę musiał chyba sobie zobaczyć, gdzie mamy jakieś gwiazdki tutaj do zdobycia, bo,
Wanna taste famous?
bo sami widzicie, co się dzieje i ja tutaj naprawdę ryzykuję, robiąc tę misję. A chciałbym do tego checkpointu dotrzeć, <laughs> do tego dziesiątego poziomu, żeby, żebym już miał właśnie ten dziesiąty poziom i żebym już nie musiał się martwić o to. Dobra, tutaj mamy kamizelkę. Oj. No, dobra. Kurde, ale ta gra zwalnia naprawdę. Nie wiem, czemu tak się dzieje. Ale czasem niestety, no. Dobra. Kurczę, nie wiem, może tu gdzieś? O nie.
Cool your jets, asshole!
Jeszcze mnie nie złapali, ale naprawdę no źle to wygląda, no kurde. Nie dość, że mamy tych przestępców, to jeszcze tutaj policja, dwie gwiazdki, więc ja ich tutaj nie zgubię niestety.
We don't need your stinking nines.
Chyba zaraz będę musiał sobie zobaczyć w internecie, gdzie znajduje się jakaś łapówka tutaj, bo No, słabo to wygląda, no naprawdę. Ciężko tutaj będzie mi, więc ja sobie zobaczę w internecie i zaraz do Was wrócę. Dobra, jestem już po sprawdzeniu lokalizacji łapówki. No i między innymi tutaj będziemy mieli, więc ja sobie tutaj podjadę. I miejmy nadzieję, że kurczę, zgubimy ich w końcu. Mamy mieć gdzieś tutaj łapówkę. Tylko że ja jej niestety nie widzę. Kurde no. O, tutaj ją mamy, dobra. No, jedna gwiazdka jest y, zmniejszona. W sensie pościg jest zmniejszony o jedną gwiazdkę. A tą jedną gwiazdkę już sobie powinniśmy zbić po prostu. Odjeżdżając im. Więc miejmy nadzieję, że tak się właśnie stanie. Jedźmy pokonać tych przestępców, bo to już jest dziesiąty poziom, więc zrobimy sobie checkpoint i ostatnią piątkę zrobimy sobie na kolejnym odcinku. Jeśli szłoby mi lepiej, no to zdążylibyśmy wszystko zrobić na jednym, no ale widzicie, no nie jest wcale tak łatwo tutaj. Hmm. Nie wiem, chyba mamy grupkę znowu. Tak. Zdecydowanie.
Yeah, that's right. Gun. Suck lead, asshole.
Dobra. Wrócę na motor, bo tutaj nie widzę niestety tego czasu, ile mi jeszcze zostało, kiedy zabijam ich, bo...
Yes, it's death time.
Dobra. Mamy punkt kontrolny. No i cóż, yy, kolejnymi yy, tymi właśnie misjami zajmiemy się już na kolejnym odcinku. Także dziękuję Wam za oglądanie i yy, mam nadzieję, że odcinek oczywiście Wam się podobał. No i do usłyszenia na kolejnych. Na razie.